Konstanty Ildefons Gałczyński, satyra na Bożą Krówkę. Po cholerę to to żyje? Trudno powiedzieć, czy ma szyję, a bez szyi komu się przyda? Pachnie to to jak dno beczki. Jakieś nóżki, jakieś kropeczki, ochyda. Człowiek zajęty niesłychanie, a to to, proszę, lezie po ścianie i tylko rozprasza uwagę człowieka.
A może w szafie trwa narzekanie? Jesteśmy brudne, pora na pranie. Chcę być gładkie, niewygniecione. Mamy kołnierze na lewą stronę. Do tego dżinsy jęczą od rana. O, nasze biedne, starte kolana. Nikt o nas nie dba, wciąż tylko szura. Tu tłusta plama, tam wielka dziura.
Gdy kolumnę od końca do końca przewierci, jak gdyby środkiem wojska przeszedł anioł śmierci. Gdzież jest król, co na życie tłumy te wyprawia? Czy dzieli ich odwagę, czy pierś sam nadstawia? Nie, on siedzi o pięćset mil na swej stolicy. Król wielki, samowładnik świata połowicy.
Są gruszki złote na talerzu, kwiaty i dwie dziewczyny młode. Na stole fotografia chłopca, jasny i sztywny, w czarnym kepi. Dziewczyny mają miękkie wargi, dziewczyny mają słodkie oczy. Przez pokój idzie biedna matka, poprawia fotografię, płacze. Gasną na stole złote słońca i martwy owoc jej żywota.
Kto chce, bym go kochała, nie może być nigdy ponury i musi potrafić mnie unieść na ręku wysoko do góry. Kto chce, bym go kochała, musi umieć siedzieć na ławce i przyglądać się bacznie robakom i każdej najmniejszej trawce. I musi też umieć ziewać, kiedy pogrzeb przechodzi ulicą, gdy na procesjach tłumy pobożne idą i krzyczą. Lecz musi być za to wzruszony, gdy na przykład kukułka kuka lub gdy dzięcioł kuje zawzięcie w srebrzystą powłokę buka.
Żaden dzień się nie powtórzy, nie ma dwóch podobnych nocy, dwóch tych samych pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń w oczy.
Tyle było dni do utraty sił, do Utraty tchu, tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.